Pluszowy misiaczek, co to kurwa jest za typek? Widzę jak koleś... Widzę koleś, że lubisz kurwa hejtować ludzi, Rockera i Tuwalta i resztę ekipy. Podbiłeś sobie tym sławę. Lecz mam dla ciebie małą niespodziankę. Większa widzów z Rocka, Roya. Najchętniej by ci najebali za to, co pierdolisz za głupoty na ich temat. Kurwa, wgrywasz swoje filmiki na YouTube i wyglądasz jak ciasny wieś. No ja pierdolę. Mówisz, kurwa, jacy oni są kurwa chujowi i tak dalej, a sam byś pewnie chciał być taki i zarabiać tyle kasy co oni. Tylko ty z tym swoim ryjem jak sprzęgło od żuka się kurwa nie wybijesz, nie? Co to kurwa jest? Takich to kurwa na stos rzucić. Kurwa. Myślisz, że z takim czymś to wypali? Ja myślę, że nie. Albo na chuj pierdolisz głupoty o tym, że niby rok pizgał żonę i takie tam inne wymyślone twoje sytuacje, no ale kurwa rób jak chcesz, ale nikt ci w to nie uwierzy. O tobie też mogę kurwa wymyślić. Jestem sobie misiaczek, mam mały wiatraczek. Hejtuję dziś Roka, bo mam w garażu smoka. Będę cisnął Tivolta, bo mnie stara wiebie do warka. No człowiek, człowieku, ogarnij się. Bo polecam następne disy i się osrasz i będziesz kurwa jagody zbierał w przyszłości. Na koniec jesteś kurwa zerem i pierdolonym penerem. Elo.